I y, dzień dobry, cześć, witajcie, z tej strony K R T trzy i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Black Mesa. Y, ogólnie y, będziemy dzisiaj kontynuowali y, naszą przygodę i ja zresztą jak zawsze to są moje najbardziej podstawowe słowa w tej serii. I ogólnie, jak możecie zauważyć, trochę mi się zbugował H U D, bo mój status pancerza jest na zielono, a powinien być na pomarańczowo. To przez to, że y, sobie biegałem w multiku i w multiku można grać dwiema frakcjami, co nie? I sobie grałem frakcją żołnierzy, a oni mają zielony H U D i mi został. Eee, to mnie od razu jedzie. To ja nie chcę od razu jechać. O kurde. No, wiedziałem, że ja nie chcę od razu jechać. Au! Eee, na. Czy wy jesteście poważni? Gdzie to jest? Dobra, nie wiem, gdzie jest to działko. Może to i lepiej. A tutaj były skrzynki. Działko było... Nie mam zielonego pojęcia gdzie. Więc olejmy to działko. O, naprawił mi się H U D. Wow. I teraz tak, w skrócie to mam przerypane. Czekaj. Weźmy granat. Granat. Ciśnij jakoś tak. Au. O kurwa. O Jezu. To jest bardzo nieprzyjemna sytuacja.
Ale pozbyłem się wszystkich białek. Fantastycznie. Opłacało się zejść z drabiny. Teraz ja to bym bardzo chętnie sobie yy, przeszedł na piechotę, żeby oczyść... O, wczytywanie tu jest. Wczytywanie. Zacznę sobie jechać powoli. Nie na całej prędkości. To mi się nagrywa? No nagrywa, jasne. Czemu miał nagrywać? To już cztery minuty. Teraz. Teraz tutaj będą wojskowi. A tam jest wieżyczka. Wojskowi. Dobra, nie ma wieżyczki. Kurde, to są dwie drogi. Z lewa? Prawa. My jedziemy po prawej, więc... O, o, ruch prawostronny. Jedź. Wow. Czy ty myślałeś, że ja się dam na to nabrać? I'm waiting for you. So I must be. Wow. Hello, boys. Pierdalam w podskokach.
Ammunition depleted.
O kurde! Rzucili mi też od siebie. Czemu mi broń zmieniłeś?
No traf go! Jezu, czemu mi broń na pistolet zmieniło do jasnej ciasnej?
And just when I was starting to feel lonely.
Jak tyś tu przeżył?
Troops are surprise party.
Przecież ich tu było...
Better clear your dance card, Slick.
Jak tyś tu przeżył, ty mi powiedz. Mój drogi towarzyszu.
Might be time to reload, Doc.
Myślę, że masz rację z tym czasem na przeładowanie. Dobra, idziemy mordować. Wiecie co, ja chyba sobie y, wyłączę jedną opcję, którą sobie, sobie teraz, jak tak myślę, niepotrzebnie włączyłem. Teraz gdzie to, kurde? Tu? Ciągły bieg, nie. Y, y, y. O, skórki. To, to są chyba opcje do multiplayer. O, automatyczna zmiana broni. Albo szybka to było. To chyba będzie to. Tak, to będzie to. Teraz widzicie w pełni chłód, jaki oferuje ta gra. O ty. No kurde, nie ta broń. Nie umiem obsługiwać klawiatury. Kurwa no. Boże, dajcie mi ten karabin. Ła, czemu we mnie? Dobra. Ała. Dobra, mogę bie- przecież biegać i strzelać. Dobra, i teraz tu mi ich wybiegnie dużo. Cholerna skrzynia.
Wszyscy? Czy nie wszyscy? Bo mam was naprawdę po dziurki w nosie. Ja mam po dziurki was w nosie. Tak. Powtórzyłem to drugi raz! Wow! Otworzy się? Jasne, że nie. Nie mam Gravity Guna, żeby to go przesunąć. To nie ta część. Chyba żyjesz?
And just when I was starting to feel lonely. Sounds like the troops are fixing to throw you a surprise party. Better clear your dance card, Slick. You better reload, sir.
Dibidibi szubidibidap. Myślę, żebym z tobą miał, więc wiesz. Zabierałem cię na akcję, bo byś mógł sobie nie poradzić. Nie będę cię zabijał.
Okay, I'll cover.
Za to wezmę cię ze sobą teraz. I tak zginiesz. <laughs> Ale w innym miejscu. To mi wygląda jak miejsce z headcrabami. To jasnej, ciasnej, przestańcie mi gryźć.
Everywhere.
Czekaj, muszę się napić. Lej to. Nie mogę tego zepsuć. Zepsułem! Dobra, poniszczyć trochę tych skrzyń. Half-Life bez niszczenia skrzyń to nie Half-Life. To po pierwsze. Eee, po co to komu? Eee. Wypierdzie... <gasps> Nie mogę zepsuć jak, jak na początku gry. Tego nie otworzę. Vaccinated! Get a booster! Nie chcę dostać boosteru. Coś tu jest w tej skrzynce? Nie. Ogólnie chyba w tych pomieszczeniach już nic nie ma ciekawego. U, dobra, tu tam są jakieś znajdźki. Znaczy, to nie znajdźki, a bardziej y, przedmioty do y, kombinezonu. Ale zawsze można to nazwać znajdźką, co nie? Tutaj będzie medgid. Ty nie żyjesz. Dobra. Mnie ciekawi, gdzie on sobie wsadza te baterie do tego stroju. Gdzie one mu się mieszczą. Dobra, to wygląda... Jakby coś tu mogło być, ale chyba nic tu nie ma. Drzwi nawet nie otworzyć. Nie otworzę. Są dwie kostki. Wow. Opsa. Fuck you.
A tu se mogę otworzyć. Nie, nie mogę. Ty nie żyjesz. Ty nie działasz. Ty wybucha. Aż ty też. Dobra, możemy iść z gościem. Gościu, gdzie jesteś? Gościu? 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 A gdzie gość poszedł? Gdzie on polazł do jasnej ciasnej? Ty, gdzie on jest? Gdzie on poszedł? O? Ty, ja go muszę znaleźć. To był mój przyjaciel. Na drodze do wysadzenia rakiety. Ja coś tu znajdę? Znajdę tutaj guzik. Eee. Ja chcę. Nie. Sobie też od razu od, odradzam. Aha, okej. Dobra, nie wiem, gdzie jest tamten gość. Olejemy go w sumie. To nam się przyda. Może. Ała! Fuck you. Bitch. Ej, jak to zniknęło z mojej ręki. Wiedziałem, że coś tu może.
Power level hundred percent.
O, jeszcze się zbekałem. O, pootwierałem wszystkie drzwi. Tak, wszystkie drzwi. Poprawna polszczyzna. I like. czternaście minut. Wow, podniosłem czaszkę. In this world. Konserwa. There's no blood, there's no olive. Ja to mogłem wysadzić. Czekaj, ja, ja to wolę, ja wolę być ostrożny.
A, chyba wiem, co tu trzeba zrobić. Nie no, gdzie się podział ten gość? Gdzie ja go zostawiłem? Ja mogę... Die, Freeman! Ja przepraszam was, że ja tak biegam w tej chwili w kółko, ale ja chcę znaleźć mojego przyjaciela. Ty kurwa jesteś? Gościu! Gdzieś ty polazł? Nie, to jest noga żołnierza. Gdzie jest mój ziom? Ziomuś. O, tutaj jesteś!
See you later.
Jak na razie? Masz ze mną iść.
Let's do this.
Chodź tu. Gościu. Ty jesteś napra- naprawdę na tyle głupi, żeby ze mną nie, żeby za mną nie iść? Chodź na wagonik, pokażę ci, jak się tym jeździ. Get off my way. Opsa. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast. Sonic X. Ojej, jaka ładna animacja.
I'm waiting right here for you. Let's get this over.
Zapraszam cię na mój pociąg all inclusive.
I sure hope you know what you're doing. Let's roll.
Nawet się, nawet się ustawił w takim jakimś fajnym miejscu.
Okay, cupcakes. Playtime's over. Sorry, sir, but I can't take much more of this.
Czekaj, bo mi... A nie, jednak jedzie. Wow. Lagowało. Dobra, jedziemy. Nie narzekaj. Boże, co się dzieje z tamtym gościem? Co on robi? To jest ten cały breakdance? Jasne.
This place is a lot bigger than I thought.
Przed chwilą...
Okay, uh, don't, don't panic.
A przed chwilą mówiłem, że nie dasz razy pójść dalej. Elo.
Good God.
Ty, gdybym miał granata zaekwipowanego, mógłbym im rzucić. Czemu mam pięćdziesiąt F P S-ów?
Get down!
God's sake.
Czeka nas trochę strzelania. Czeka nas tyle strzelania, że aż optymalizacja leży. Strzelaj do nich! O Jezu. Ty, ja jeszcze w obiekcie badawczym miałem dwieście F P S-ów.
The other two guys. I'll keep an eye out from here. And, uh, watch your step down there, yeah?
Ty! Nie przetłumaczyli! Czemu przez... Czemu nie...
I'll secure this area.
Nie, masz iść ze mną.
Yeah, I'll wait here.
O ty... No zaczekaj! Najwyżej zginiesz! Bo beze mnie to ty na pewno zginiesz! To jak mam zejść do dołu? A, chyba muszę do dołu zejść. To jest dwadzieścia minut. O, leczenie!
Power level is one hundred percent.
A, tu jest drabina. Dużo mniej F P S-ów. No. Dobrze. Widzisz? Cieszę się, że ciebie mam, bo strzelasz. Miny piechotne. Tam jest tylko kręgosłup. Tu nie ma nic. Ale myślę, że muszę na nich używać tego podwójnego strzału. O tego. To marnuję dwa na dwa pociska. Czekaj, co ja mam tu zrobić? Chcę zejść dalej? Nie. Nie wiem jak. O.
Heads up! We got a hostile! You got nothing! I'm still here, dipshit. Come on, what are you waiting for? We're gonna kick your ass!
O Jezu.
A mam nadzieję, że on tam po prostu przeżyje. Boże, kto tu stawił tyle tych boksów? O kurde! O kurwa. dwadzieścia sześć F P S-ów. Damn, ta gra jest wymagająca sprzętowo. O lipka. Chyba te ultra, ultra ustawienia graficzne to chyba nie był najlepszy pomysł. O kurwa. Miałem osiem F P S-ów. Wy wiecie, że to jest bardzo mało w tych czasach. Yy, myślę, że trzeba włączyć pewne opcje graficzne, a, które... A... W razie czego bym zapisał, yy, zapisz. W razie czego zapisać. I dopiero zmniejszać opcje graficzne. Gdyby miało mi wywalić grę. Chyba pożygam się. O Boże. Yy. Okej, dobra. Gra się musi załadować. Yy. Yy. Kolejna zmiana grafiki. Super. Dobra. Mała zabawy opcjami graficznymi. Ja pierdu. W trakcie odcinka nic nie przeszkadza nikomu. Teraz możemy jakoś pójść dalej. Aha, winda. Teraz pytanie, wyciągnąć strzelbę, czy wyciągnąć Uzi? Nazwę to Uzi.
You should see... You should see the other guy. Ugh.
Attention all personnel. Launch control train activated. Clear area immediately.
Pora wystrzelić tą rakietę. Gość. Daj życie. Miał naprawdę ważnej sprawy.
Attention. Satellite rocket silo reports. Status green for launch.
Będziemy go wspominać. Ale niestety nie możemy się zatrzymać. Musimy iść dalej. Chwalę. Czegoś tam. Nie musi być to koniecznie ku chwale w sumie nawet. Ale musimy iść dalej. Dobra, jedź szybciej. I teraz tak, jakbym znowu zrobił to, co zrobiłem wcześniej. No, yy, tak więc myślę, że też w tym odcinku możemy sobie zakończyć naszą przygodę. Jak widać, będziemy już się zbliżali do powierzchni. Tak właściwie można powiedzieć, że już nawet na niej jesteśmy. Ale tak, yy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I że będziecie wyczekiwać yy, kolejnych odcinków. Yy, chciałbym was zaprosić do odzewu po sobie za pomocą łapki w górę, subskrypcji, komentarza i tych innych spraw. Yy, życzę wam szczęśliwego nowego roku i raz dziękuję wam wszystkim za oglądanie.
Mówił dla was K R T C. Do następnego, do zobaczenia, usłyszenia i cześć!